Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Dzisiaj natomiast pokażę wam, jak wgrać modyfikacje do tej gierki, czyli to, co wam pokazuję ciągle na odcinkach, żeby w tym miejscu był pewien przycisk, przycisk do właśnie modów, żeby je prosto instalować. Odświeżę swój poradnik odnośnie instalacji, żebyście wszystko mieli czarno na białym. Będzie to poradnik od samych podstaw, więc zacznijmy od lokalizacji naszej tutaj, naszego miejsca, gdzie mamy swoją gierkę. Wchodzimy do prawej myszki, zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne. Odpali wam się miejsce, gdzie macie swoje bloonsy. Ja mam leciutko większe, żebyście tylko tutaj widzieli. I tu macie swoje bloonsy. Idziemy jeden krok do tyłu i mamy miejsce Common. I tutaj macie wszystkie swoje jakby foldery z grą. Pierwsze trzy, co robicie, kopiujecie bloonsy. Nie polecam instalować na normalnej wersji, więc ja daję mods dwa. Mam nadzieję, że go jeszcze nie ma. Chyba nie ma. Dobra. No i kopiujecie całą zawartość tego do tego właśnie nowego pliku. I na tej wersji będziecie pracowali i uruchamiać gierkę będziecie z pliku exe. Nie polecam psuć sobie normalnej gierki, gdyż później będziecie mieli tylko i wyłącznie więcej roboty, a tak będzie zdecydowanie łatwiej. Jak już to zrobiliście, wchodzicie na link, który wam podałem w opisie tego filmiku. Tam będziecie mieli link do mod helpera. Dlaczego od razu lecimy tutaj? Gdyż zmienił się nam melon launcher, czyli to, co używamy do samej naszej gierki. Odpalamy sobie ten link, co jest w tym miejscu pokazany i macie do ściągnięcia od razu waszego nowego melona. W środku będziecie mieli tylko i wyłącznie kilka plików. Zaz-, zaznaczacie je i kopiujecie do waszej nowo stworzonej lokalizacji pod bloonsy. W tym momencie tylko i wyłącznie uruchamiamy już gierkę. Następuje ściąganie potrzebnych plików, czyli to, co musi się teraz dograć. Polecam to zrobić sobie w kilku krokach, bo będzie wam zdecydowanie łatwiej to później ogarnąć. Jest tutaj spora różnica odnośnie instalacji poprzedniej, bo przedtem tak nie szło aż tak łatwo jak w tym momencie. Teraz już powinna być delikatna zmiana widoczna w waszym, waszej gierce na głównym ekranie, że dostajecie komunikat: hej, coś się tutaj zmieniło, coś dograłeś, proszę pana. Ale my wychodzimy, instalujemy dalej. Kolejnym i najważniejszym krokiem jest dogranie już samego właśnie mod helpera. Ściągamy kolejny pliczek D L L. W tym momencie tutaj utworzył nam się folder mods. Na ściągnięty pliczek wklejamy tutaj i postępujemy jak poprzednio, czyli uruchamiamy naszą gierkę, żeby się teraz pobrało. Już widzimy, że jest jeden mod załadowany.
W tym momencie już widzicie, jest jeden mod załadowany, sama gierka się nam już uruchamia, więc możemy do niej przejść. I teraz będzie widoczna już większa zmiana, gdyż dochodzi nam wreszcie ten przycisk odnośnie modów. Klikamy w niego, no i mamy to, co widzieliście u mnie. Na tym filmiku ostatnim macie już browser modów, możecie sobie je wyszukiwać, dać sobie według najpopularniejszych i sobie wgrywać, jakie modyfikacje tylko chcecie. Dodajmy sobie coś nowego, czyli powiedzmy sobie Industrial Farmera, którego oczywiście znacie, dajemy, że chcemy go ściągnąć oczywiście i czytajcie te komunikaty, bo przy niektórych pisze wam wręczy, że coś na przykład jest nie tak z, z daną modyfikacją, albo że gryzie się z jakąś inną wersją. To widziałem, tutaj widzicie na przykład, że jest fix zrobiony, jest jakiś update dodatkowy, więc jest coś tu jest nowego, bo tu jest zaktualizowane dla super małpki, więc okej, spoko, spoko. No ale my ściągamy oczywiście farmera i w tym momencie następuje samo nasze już ściągnięcie. Jak widzicie, coś nam się pokazało, coś nam się dogrywa i uruchomimy od nowa gierkę. Normalnie chyba to nie powinno wywalić nawet gry. Już widzimy, że są dwa mody wgrane, więc coś się zmieniło. Może może wyszedłem, tak on zareagował, że mnie wyrzucił. Nieważne, patrzcie, czternaście się ładuje jakby sekcji, nie dziewięć jak, za, jak było zazwyczaj. Chyba dziewięć było. Teraz mamy czternaście, no i mamy dwa mody widoczne. Mod jest zainstalowany. Zobaczmy, czy coś nowego się tutaj pokazało. On powinien być chyba w supportach? Czy to była jednostka tutaj? To jest jednostka tutaj. Industrial Farmer. Jest, jest. Działa wszystko poprawnie. I tutaj instalujecie. Możecie sobie dane modyfikacje wyłączyć. Wymaga to restartu oczywiście. Jak wam się tutaj pokażę przycisk do restartu, zawsze musicie go użyć, żeby zrestartować sobie gierkę. I tworzenie nowych modów jeszcze tego nie ogarnąłem. I to jest ważna informacja. Jeśli cokolwiek się zmieni w tym instalatorze modów, cokolwiek się zmieni odnośnie tego, jak to wgrywać, zobaczcie w opis tego filmiku. To jest ostatni filmik, który nagrywam odnośnie samej instalacji, chyba że coś się tak drastycznie zmieni, że nie będzie można tego ogarnąć. Wtedy oczywiście nagram to jeszcze, jeszcze raz. Rany Julek, co to takiego ma być? Dobra, ja muszę sobie te mody oczywiście przeglądnąć, więc w najbliższych dniach pewnie coś się nowego pokażę, ale z tego, co tak się patrzyłem wstępnie, chyba nie ma nowych modów tutaj wgranych. Tam mi zostały chyba tylko dwa mody jeszcze do ogrania. No i zobaczymy, to mnie też ciekawe, co to może być takiego tutaj. E, chowam mikro, mikro, mikrotransakcje. E, experience right. A, dobra, to nam chyba za dużo nie zmienia się tutaj, widzę. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie, żeby więcej było modyfikacji, więcej osób wiedziało o tych modach, zostawcie koniecznie kciuka i wyślijcie to do kumpla, który nie wie, jak grywać mody. Na razie. Hej, hej, pa!